Początkowo to Tom Hanks miał zagrać leciwego Paula Edgecomba. Ponieważ jednak charakteryzacja okazała się mało wiarygodna, rola stoośmioletniego Edgecomba przypadła w końcu osiemdziesięciodwuletniemu Dobbsowi Greerowi. Pewnego dnia na planie pojawił się Stephen King i poprosił, by usiąść na krześle elektrycznym, ponieważ chciał zobaczyć, jakie to uczucie. Bardzo mu się to nie spodobało i kazał się uwolnić. Strażnicy noszą mundury, chociaż w czasach, gdy rozgrywa się akcja filmu, strażnicy ich nie mieli. Zdjęcia do filmu kręcono od lipca do grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Paul grany przez Toma Hanksa ma brązowe oczy. Paul w wersji Dobbsa Greera ma oczy niebieskie. Podczas uzdrawiania Melindy przez Johna długość piżamy kobiety zmienia się w poszczególnych ujęciach. W filmie słychać trzy piosenki Eddiego Howarda, które ten nagrał czwartego października tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, a więc pięć lat po czasie, w którym miejsce ma akcja filmu. Kara śmierci poprzez krzesło elektryczne została wprowadzona w stanie Louisiana w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. W latach trzydziestych obowiązywało powieszenie. Plamy krwi pojawiają się w poszczególnych ujęciach na twarzy Harry'ego tuż po tym, jak ten starł je z twarzy. Kiedy Brutal wykonuje egzekucję po komendzie do Van Heye, włączyć jedynkę, na generatorze zapalają się żarówki. Podczas egzekucji Eduarda Delacroix, kiedy tą samą komendę wydaje Percy, żarówki nie zapalają się. Podczas scen egzekucji Eduarda Delacroix poziom wody w wiadrze zmienia się w poszczególnych ujęciach, mimo iż Percy nie zmoczył ani razu gąbki. Podczas egzekucji Eduarda Delacroix jedna z żarówek nad Zieloną Milą, która jest między biurkiem a celą Whartona, eksploduje. Kiedy później do celi Coffeya podąża Paul, żarówka świeci się nadal. Płeć myszy pojawiającej się w filmie zmienia się i jest to dość dobrze widoczne, zwłaszcza podczas pierwszego spotkania z nią, jak i podczas dzielenia się z Johnem chlebem kukurydzianym. Do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku egzekucje odbywały się w Luizjanie tylko w budynkach sądowych, a nie więziennych. Eduard Delacroix czyta Mroczne opowieści z listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, mimo iż akcja filmu jest osadzona dwa lata wcześniej. Akcja filmu dzieje się w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Na ścianie wisi kwarcowy zegar. Urządzenia tego typu były wynalezione w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, lecz nie były używane nawet w laboratoriach do późnych lat czterdziestych. Jennifer Lopez odrzuciła rolę Melindy Morse.